Kilka dni temu na swoim śmietniku w miejscu, w którym mieszkam, znalazłem książkę Elizy Orzeszkowej. Była dość e, mocno zniszczona, okładka była przybrudzona. E, Ja postanowiłem to opublikować i powiedzieć, że oczywiście tak nie robimy, ale ty pewnie o tym wiesz, bo miejsce książki na pewno nie jest na śmietniku. No i rozegrała się, rozegrała się dyskusja, że jednak e, niektóre książki są tak zniszczone, że wypadają z nich strony, że lęgną się w nich larwy, że nikt by takiej książki nie chciał mieć e, w swojej biblioteczce. No, ale ja jestem zupełnie innego zdania. Uważam, że można taką książkę dać komuś w prezencie. E, No i tak zrobiłem w tym przypadku, że w instytucji, w której pracuję, jest takie miejsce, jest taki regał, gdzie można e, oddać książkę, żeby znalazła e, drugi dom. Jest to miejsce ogólnodostępne, ale pod dachem. No i okazuje się, że mimo to, że Eliza Orzeszkowa była dość mocno sfatygowana, ktoś ją przygarnął, można powiedzieć w cudzysłów, e, wziąć to słowo, zaadoptował, no i na pewno kogoś jeszcze ucieszy. Także pamiętaj, miejsce książek na pewno nie jest na śmietniku i ja tak uważam. Mam nadzieję, że ty też.